Pierwsze pytanie, powiem Ci z grubej rury, to jest pytanie chyba, które pojawiało się najczęściej, gdy ja przeglądałam sobie te pytania. Czy Ty masz dziewczynę?
O, a ja wiem, jak, jak na to pytanie bezpiecznie odpowiedzieć.
<laughs> No.
Na For Dreamers, na koncie For Dreamers jest dwieście czterdzieści siedem tysięcy dziewczyn, a u mnie jest sto czterdzieści pięć tysięcy dziewczyn, więc tyle mam dziewczyn. <laughs>
<laughs> Ale myślisz, że mógłbyś się kiedyś w przyszłości spotykać z fanką?
No, na przykład ostatnio właśnie padło pytanie, czy kiedyś jakaś fanka mi się spodobała i odpowiedziałem, że tak. Więc kto wie, no, nie wiadomo, co to życie przyniesie.
Mhm. Co to życie przyniesie?
<laughs>
Vanessa Korczyńska pyta, czy ty masz swój ideał dziewczyny? No męczą cię, męczą cię pewnie dziewczyny.
No męczą mnie strasznie.
Jeśli tak, to, to jaki?
No, um, ideał dziewczyny, słuchajcie, jeśli chodzi o ideał.
A wiesz, to, to łatwo zawsze odpowiedzieć, ja zawsze tak też podpowiadam, bo faktycznie i takie pytania dostaję i Dawid Kwiatkowski i tak dalej. Mm, może jakaś aktorka albo aktor, nie wiem, ktoś, coś.
O, tak, wspaniale. Uważam, że jest to, uwaga, kto? Demi Lovato.
Demi Lovato.
<laughs> No słuchajcie.